Panie dyrektorze, państwo profesorowie, szanowni państwo. Nazywam się Katarzyna Wieczorowska-Tobis, jestem geriatrą. Reprezentuję Polskie Towarzystwo Gerontologiczne, ale również Uniwersytet Medyczny w Poznaniu. Mam również przyjemność być jednym z piętnastu ekspertów Komisji Europejskiej do spraw efektywnego inwestowania w zdrowie. Spróbuję pokazać Państwu, dotknąć pacjentów starszych, czyli tych, których, tak jak słyszeliście Państwo wcześniej, tak jak wszyscy wiemy z naszych obserwacji, w czasie pierwszej fali pandemii ta pandemia dotknęła najbardziej. Spróbuję pokazać Państwu kilka takich aspektów, które mają znaczenie i będą miały znaczenie z pewnością przez długi czas dla codziennego funkcjonowania zarówno tych pacjentów, geriatrii, opieki senioralnej, zdrowotnej, ale również całego systemu. Mhm. Um, właściwie nigdy nie mieliśmy wątpliwości, że pacjenci starsi chorują inaczej. Już ponad dwadzieścia lat temu, widzicie to Państwo na lewej części mojego slajdu, zwracaliśmy uwagę na nietypowy przebieg chorób u starszych pacjentów. Na takie objawy jak delirium, czyli splątanie, majaczenie, na takie objawy jak upadki czy zaburzenia lokomocji, czy ogólne pogorszenie sprawności, które u starszych pacjentów mogą być manifestacją bardzo różnych chorób. Od pogorszenia funkcji serca, od pogorszenia utlenowania krwi w płucach, od infekcji, poprzez powikłania polekowe, właściwie mogą manifestować wszystko. I zwracaliśmy zawsze uwagę, że jeśli wystąpi jedno z tych zaburzeń, to trzeba wykonać szeroką diagnostykę. Po drugiej stronie mojego slajdu widzicie Państwo objawy niecharakterystyczne i wyraźnie zwracamy uwagę, przed pandemią, było to dla nas również oczywiste, że połowa pacjentów po osiemdziesiątym roku życia ma objawy delirium podczas zapalenia płuc. Co najmniej połowa, to oznacza, że spodziewamy się tych objawów u co drugiego pacjenta. I to, co było oczywiste jakby, w pewien sposób podczas pandemii nas zaskoczyło. Możecie Państwo tutaj zobaczyć jedną z tabel z naszego artykułu, w którym zrobiliśmy przegląd literatury opublikowanej podczas pierwszej fali pandemii dotyczącej przebiegu kowida u osób starszych. I gdybyście Państwo byli w stanie zwrócić czy, czy skoncentrować swój wzrok na najbardziej lewej kolumnie tego pokazanej na tym wykresie, to zobaczycie Państwo, że delirium, majaczenie, splątanie nie występuje ani wśród częstych objawów prezentowanych podczas COVID dziewiętnaście u pacjentów starszych, ani nawet nie występuje na liście objawów występujących rzadziej, które są nieco poniżej. Co więcej, w sierpniu opublikowano artykuł w jednym z poczytnych geriatrycznych czasopism, który zwracał uwagę na inną manifestację kowida u osób starszych, a ta inna manifestacja dotyczyła właśnie splątania, czyli majaczenia, zatem delirium. Przedstawiono cztery przypadki pacjentów po osiemdziesiątym roku życia, u których w przebiegu kowida nie wystąpiły żadne objawy ze strony układu oddechowego, natomiast w obecnych objawach dominowało splątanie. U jednej z pacjentek dodatkowo występowało pobudzenie i a odmawiała przyjęcia jakiejkolwiek pomocy, choć nie radziła sobie z codziennym funkcjonowaniem. U innej wystąpiła biegunka, z której nie zdawała sobie sprawy i pomimo tej biegunki leżała w łóżku i jakby nie zgadzała się na jakąkolwiek pomoc, a u dwóch pozostałych oprócz delirium wystąpiła utrata apetytu. To jest o tyle ciekawe, że sprawiło trudność diagnostyczną, ponieważ w środkowej części tego slajdu jest tabela, która pokazuje czas, który był potrzebny na zdiagnozowanie COVID dziewiętnaście u tych pacjentów, czyli czas, który wystąpił od wystąpienia pierwszych objawów delirium do postawienia diagnozy, i ten czas wynosił około tygodnia u trzech z czterech tych pacjentek, co oznacza, że wyraźnie ten objaw, którego właściwie mogliśmy się spodziewać w tej najstarszej grupie wiekowej, zaskoczył osoby sprawujące opiekę i wpłynął na to, że ta diagnoza postawiona była późno. W kontekście kowida i jego konsekwencji warto zwrócić uwagę na pracę, którą napisał jeden ze znanych amerykańskich gerontologów, John Morley, która została opublikowana w Journal of Nutrition, Health and Aging w ubiegłym roku. A dotyczy ona przedłużonego chorowania na COVID i a objawów, które są z tym związane. Szczegółowy wykład poświęcony temu mamy w dalszej części naszej konferencji, więc ja tylko zwrócę Państwu uwagę, że właściwie wszystkie możliwe narządy mogą być objęte tym przedłużonym chorowaniem. Co jednak ciekawe, Morley przywołał pracę z dwa tysiące szóstego roku, pracę opublikowaną w British Medical Journal w dwa tysiące szóstym roku, więc a, już jakiś czas temu, pokazującą, że przewlekłe objawy chorób wirusowych, czyli to, co pozostaje po kowida, nie jest zastrzeżone dla wirusa, z którym w tej chwili walczymy, ponieważ już wcześniej zwracano uwagę na takie przewlekle występujące objawy w konsekwencji innych chorób wirusowych i ta praca, na którą się powołuję, pokazuje, że dwanaście Pacjentów miało objawy po infekcji wirusa Epsteina-Barra lub wirusa gorączki rzeki Ross. To jest praca australijska. I co więcej, bardzo ładnie macie Państwo pokazane, że rozmaite objawy, które występowały, ich częstość się zmniejszała wraz z upływem czasu. Natomiast bardzo ciekawe z punktu widzenia geriatrii jest to, co oznacza, że częstość objawów, objawów neurokognitywnych tak naprawdę wzrastała w czasie, czyli była mniejsza w okresie do trzech miesięcy, potem widzicie Państwo, że im dalej tych, tych, tym tych objawów było więcej, co oznacza, że choroba wirusowa była tym czynnikiem wywołującym jakieś objawy, wywołującym objawy ze strony narządu, a tak zwanego najsłabszego ogniwa w łańcuchu, ale potem już bardzo trudno było w cudzysłowie ten łańcuch z powrotem, z powrotem połączyć. Do tych objawów należało, tu widzę, że trochę przesunął mi się slajd, należały objawy przewlekłego zmęczenia i nietolerancja wysiłku, zaburzenia poznawcze, depresja, apatia i zaburzenia lękowe, ale również przewlekłe bóle mięśni. To są konsekwencje bezpośrednio przechorowania czy bezpośrednio infekcji. Natomiast zwracamy uwagę, że u chorych starszych, i nie tylko zresztą, ale u chorych z ciężkim przebiegiem COVID, w wyniku hospitalizacji doszło również do unieruchomienia, izolacji, zmian w diety, zmian diety, a także hmm, zmian wywołanych z nowym miejscem, czyli z tą hospitalizacją, z pobytem w nowym miejscu wśród obcych ludzi, co dla osób starszych, które mają graniczne funkcjonowanie poznawcze, może być czynnikiem wywołującym czy pogarszającym występujące objawy. To wszystko prowadzi do pogorszenia sprawności i uruchamia kaskady i cykle geriatryczne, o których istnieniu wiemy od dawna. Tu macie Państwo przykład cyklu geriatrycznego powiązanego z kaskadami. Widzimy zatem, że niedożywienie, niedożywienie w przebiegu COVID się niczym nie różni od każdego innego niedożywienia, prowadzi do zmniejszenia masy mięśniowej, do sarkopenii, do zmniejszenia mobilności i upadków, a to utrudnia codzienne funkcjonowanie poprzez niemożliwość wykonania zakupów i przyczynia się do zwiększenia niedożywienia. Mamy więc, czy zwiększenia ryzyka niedożywienia. Mamy więc klasyczny cykl geriatryczny. Mamy w tym cyklu również dodatkowy cykl pokazujący, że upadki są czynnikiem ryzyka i mogą prowadzić do nietrzymania moczu. To jest czynnik ryzyka depresji, a dalej mamy brak motywacji do działania i kolejne etapy.
Bardzo ważne jest to, że proszę zobaczyć, że to koło jest praktycznie kołem obustronnym, czyli zarówno depresja przyczynia się do występowania nietrzymania moczu, jak nietrzymanie moczu jest czynnikiem ryzyka depresji. Zarówno depresja jest czynnikiem ryzyka upadków, jak upadki są czynnikiem ryzyka depresji. I tego typu kaskad i cykli w geriatrii mamy bardzo dużo i to, co wywołuje COVID czy post-COVID, niczym nie różni się od tych kaskad i cykli, które mieliśmy wcześniej. Um, oprócz tego, w związku z tym, że pacjenci zostali dotknięci przez infekcję, zostali też dotknięci przez cały szereg dodatkowych rzeczy. W związku z tym już w sierpniu ubiegłego roku Lancet opublikował taką pracę pod tytułem COVID dziewiętnaście właściwie nie jest pandemią. Nie jest pandemią, tylko jest syndemią. Syndemia oznacza jednoczesne oddziaływanie kilku chorób. I kiedy mówimy o pandemii, nie tylko zresztą w odniesieniu do osób starszych, czy o konsekwencjach kowida, musimy pamiętać, że tak naprawdę widzimy konsekwencje nie tylko bezpośrednio u tej grupy, która COVID przeszła, ale widzimy również ogromne konsekwencje lockdownu i tego wszystkiego, co jest z tym związane. I kiedy mówimy o konsekwencjach kowida w ogóle, musimy przyjąć taką szeroką perspektywę i zobaczyć te wspólne oddziaływania zarówno samego kowida, jak i tego wszystkiego, co z kowidem jest związane. Kiedy mówimy o osobach starszych, bardzo ważną grupę osób starszych stanowią grupy, stanowią osoby z zaburzeniami funkcji poznawczych. I ja chciałabym poświęcić im teraz kilka minut, żeby zwrócić Państwa uwagę na to, że ta grupa jest grupą szczególnie poszkodowaną i tej grupy, i ta grupa gdzieś tam zginęła w naszych codziennych dyskusjach. To jest bardzo szczególna grupa i możemy sobie uzmysłowić, jak bardzo szczególna na przykładzie jednej z naszych pacjentek, która na samym, której rodzina zadzwoniła do nas na samym początku pandemii, prosząc o pomoc, ponieważ u pacjentki na rękach wystąpiły bardzo duże, trudno gojące się zmiany. Okazało się, że wynikają one z tego, że ona bez przerwy myje ręce. Samotna osiemdziesięciokilkuletnia osoba, która hmm, przestała wychodzić z domu, słuchała radia i telewizji, otrzymywała jakąś prasę, zapamiętała, że musi myć ręce dla swojego bezpieczeństwa, natomiast nie była w stanie zapamiętać, kiedy ostatni raz te ręce umyła. I to spowodowało, że myła je praktycznie bez przerwy, a to wtórnie przyczyniło się do zmiany do, do zmian skórnych, które powstały u tej pani na, na dłoniach. To jest tak, że przekaz zapamiętany wybiórczo rzeczywiście, proszę zobaczyć, może prowadzić do takich sytuacji, które czasem są dla nas trudne do przewidzenia. Chcę pokazać Państwu przykład tego, jakie są konsekwencje kowida dla pacjentów z zaburzeniami funkcji poznawczych. Tu jest jedna z takich wczesnych prac, które ukazały się po pierwszej fali pandemii, pytająca o to, jakie będą konsekwencje pandemii dla pacjentów starszych z łagodnymi zaburzeniami funkcji poznawczych. Łagodne zaburzenia funkcji poznawczych, czyli M C I, to są niewielkie zaburzenia, które u części pacjentów do końca życia pozostaną jako zaburzenia łagodne, ale u część, część pacjentów na podstawie tych łagodnych zaburzeń w jakimś krótszym czy dłuższym czasie rozwinie otępienie. Staramy się jak najdokładniej definiować czynniki ryzyka pogorszenia czy progresji łagodnych zaburzeń funkcji poznawczych w kierunku otępienia, ale na obecnym etapie często jest to trudne. Wiemy na pewno, że brak aktywności fizycznej, brak kontaktów społecznych, nieodpowiednia dieta są czynnikami ryzyka, czyli mogą zwiększyć, zwiększyć tempo progresji łagodnych zaburzeń poznawczych w kierunku otępienia. Jedno z włoskich miast przygotowało specjalny program przed pandemią dla pacjentów czy dla osób z łagodnymi zaburzeniami poznawczymi, po to, aby maksymalnie ich aktywizować i po to, aby no, ta progresja była jak najmniej prawdopodobna. Włączono do tego programu sto dwadzieścia sześć osób w wieku sześćdziesiąt i więcej lat z rozpoznanymi łagodnymi zaburzeniami poznawczymi lub subiektywnymi zaburzeniami poznawczymi. Różnica pomiędzy tym projektem a wieloma innymi jest tylko taka, że wyniki tego, co się stało w wyniku pandemii z tym projektem, zostały opublikowane, a wyniku, wyniki wielu innych projektów nie, ponieważ wiemy, że analogiczne projekty były prowadzone w wielu polskich miastach i miały dokładnie na celu zmniejszenie ryzyka progresji łagodnych zaburzeń poznawczych w kierunku otępienia. Ponieważ w czasie pandemii, w czasie pierwszej fali pandemii ten projekt został zatrzymany, tak samo jak projekt aktywizacji wszystkich pacjentów z zaburzeniami funkcji poznawczych we wszystkich polskich miastach, więc po miesiącu zadzwoniono do tych pacjentów, do ich opiekunów i zapytano, jak wygląda ich aktywność podczas pandemii w stosunku do tego, nie co było w czasie projektu, ale w stosunku do tego, co było przed projektem. I czerwone na tym slajdzie fragmenty słupków pokazują to, co się pogorszyło, niebieskie pokazują to, co się polepszyło, czyli odsetek osób, który, dla których zadeklarowano, że zwiększyły jakąś aktywność Natomiast szare oznacza bez zmian. Wyraźnie widać, że w polu aktywność fizyczna wyraźnie wszystko się pogorszyło, natomiast przede wszystkim pogorszyła się oczywiście aktywność społeczna, ponieważ tym osobom jest trudno utrzymywać kontakty przez telefon czy jakieś komunikatory. I teraz to ma znaczenie, kolosalne znaczenie o tyle, że z wyjątkiem próby aktywizacji poznawczej, tak naprawdę wszystkie te działania, czy zatrzymanie wszystkich tych działań dokładnie prowadzi do zwiększenia ryzyka progresji u wszystkich tych osób i oczywiście nie tylko u tych osób, ale również u wszystkich osób, u których jakiekolwiek rodzaje aktywności zostały zatrzymane. To jest jedna grupa hmm, objęta kowidem w inny sposób niż samo zachorowanie. Natomiast druga grupa osób kowidem w inny sposób niż samo e, zachorowanie to są opiekunowie osób z zaburzeniami funkcji poznawczych, opiekunowie chorych z otępieniem. Opiekunowie chorych z otępieniem to jest bardzo szczególna grupa ludzi, którzy dedykują często swoje życie chorym, a bardzo często są to współmałżonkowie osób chorych, nieco rzadziej są to dzieci osób chorych, które sprawują opiekę przez dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu i często nie mają czasu na normalne życie w cudzysłowie. Co więcej, istnieją takie dane pokazujące, że w związku z, sprzed kowida, że w związku z ogromnym obciążeniem opieką, co drugi opiekun chorego z chorobą Alzheimera z tym szczególnym rodzajem otępienia umiera wcześniej niż sam chory, pozostawiając chorego bez dalszej opieki. I to zawsze rodziło pytanie o ewentualną potrzebę wsparcia tych opiekunów po to, aby no, zapewnić im możliwość normalnego, codziennego funkcjonowania. Proszę zobaczyć, to jest jedna z prac pokazująca, jak, jak pandemia zmieniła funkcjonowanie opiekunów, a zatem też chorych z otępieniem. Tutaj przebadano grupę chorych, a oceniając czy pytając o częstość występowania poszczególnych zaburzeń podczas pandemii. Więc proszę zobaczyć, że osiemdziesiąt procent opiekunów deklarowało, że w ogóle liczba rozmaitych objawów się zwiększyła. Ponad siedemdziesiąt procent opiekunów deklarowało, że chorzy, z chorymi dużo trudniej się współpracuje, ponieważ są zaburzenia komunikacji. Macie Państwo też ponad pięćdziesiąt procent osób deklarujących, że u chorych występowały objawy apatii i depresji. Generalnie wszystkie objawy hmm, psychoneurologiczne nasiliły się podczas kowida. Co to oznacza dla opiekunów? Dla opiekunów oznacza to większe obciążenie opieką, a w związku z tym większy stres. To przy braku wsparcia ze strony systemu i z samotnością w sprawowaniu tej opieki pogarsza sprawowaną opiekę, a zatem przekłada się na częstość występujących objawów u pacjentów, u podopiecznych. I znowu, niezaopiekowany czy gorzej zaopiekowany podopieczny oznacza większy stres dla opiekuna, większy stres dla opiekuna w systemie bez wsparcia oznacza gorszą opiekę i tak dalej. Czyli mamy kolejną grupę osób w systemie, których, które mają bezpośrednie przełożenie na codzienne funkcjonowanie osób starszych, a których dotknęła pandemia. I w odpowiedzi na to Polskie Towarzystwo Gerontologiczne przygotowało projekt, który nazywa się Punkt Post-COVID. To jest projekt pilotażowo prowadzony w tej chwili przez pół roku, dedykowany wszystkim tym, którzy przechorowali COVID i którzy odczuwają objawy pokowidowe więcej niż trzy miesiące od czasu zachorowania, w okresie dłuższym niż trzy miesiące od czasu zachorowania. Projekt jest finansowany z budżetu miasta Poznania, czyli jest dedykowany mieszkańcom Poznania, którzy ukończyli sześćdziesiąty rok życia. Jest realizowany przez P T G we współpracy z Uniwersytetem Medycznym w Poznaniu i we współpracy ze Szpitalem Klinicznym Przemienienia Pańskiego. Projekt działa w taki sposób, że pacjent rejestruje się, czy rodzina rejestruje pacjenta i zgłasza się w wyznaczonym terminie na badanie przesiewowe. To badanie przesiewowe wykonuje pielęgniarka geriatryczna. Jest to całościowa ocena geriatryczna, czyli takie narzędzie, które na co dzień stosujemy do oceny starszych pacjentów. Pielęgniarka ma na wykonanie tej oceny godzinę i ocenia wszystkie domeny funkcjonowania pacjenta, fizyczną, odżywianie, codzienne funkcjonowanie, domenę psychiczną. Przy okazji, a właściwie wypełniając również taką ankietę, na której przetłumaczenie i użycie dostaliśmy zgodę twórców, to jest ankieta COVID dziewiętnaście Yorkshire Rehabilitation Screening, czyli taka ankieta poszukująca powikłań, czy definiująca powikłania pokowidowe u pacjentów i zapotrzebowania na rehabilitację. Na podstawie wykonanej tej całościowej oceny geriatrycznej pielęgniarka definiuje domeny, które najbardziej ucierpiały w wyniku kowida u pacjentów tych, którzy zgłaszają się na konsultacje i wyznacza dalsze konsultacje. Pielęgniarka ma do wyboru konsultację dietetyczną, fizjoterapeutyczną, neuropsychologiczną, ale też psychologiczną, ponieważ nie zawsze są to zaburzenia poznawcze, czasem są to objawy pogorszenia codziennego funkcjonowania wynikającego na przykład ze stresu. A mamy konsultacje z zakresu terapii zajęciowej pracownika socjalnego oraz przygotowuje zawsze informacje dla lekarza rodzinnego, jeśli potrzebna jest konsultacja czy dalsza opieka, czy to geriatry, czy to pulmonologa, czy to innego jakiegoś specjalisty. Pielęgniarka średnio wyznacza dwie te konsultacje i ci specjaliści podejmujący te konsultacje ze sobą wspólnie ustalają ten dalszy program działań na trzy miesiące po to, aby no, maksymalnie usprawnić pacjenta. Ten program trwa trzy miesiące dla każdego pacjenta i po trzech miesiącach wykonywana jest druga ocena. Rozpoczęliśmy go w maju, więc na razie nie mamy jeszcze bardzo dużo wyników, natomiast mamy wrażenie, że ponieważ bardzo duża jest potrzeba zarówno neuropsychologicznych konsultacji pacjentów, u których COVID dziewiętnaście rzeczywiście wywołał dużo zaburzeń poznawczych, być może były one wcześniej, tylko większe ich nasilenie utrudnia w tej chwili funkcjonowanie. Na pytanie, jaka jest bezpośrednia przyczyna, trudno jest jednoznacznie odpowiedzieć, ale też bardzo duża jest potrzeba konsultacji fizjoterapeutycznych czy terapii zajęciowej, czy takiego pogorszenia w codziennym funkcjonowaniu. To ma szczególne znaczenie, ponieważ w jednej z naszych prac poświęconych starszym pacjentom covidowym pokazaliśmy, że tak naprawdę największe znaczenie dla śmiertelności, i to nie tylko śmiertelności szpitalnej, ale również śmiertelności poszpitalnej w czasie sześćdziesięciu dni od zachorowania na COVID, ma niesprawność przed zachorowaniem na COVID. Oznacza to, że ci pacjenci, którzy byli niesprawni w wyniku pogorszenia sprawności, mają bardzo duży kłopot, żeby samodzielnie funkcjonować, a w związku z tym zdefiniowanie tych ich problemów wydaje się, że będzie rozwiązaniem, czy jakoś pomoże im funkcjonować w systemie, a z drugiej strony zmniejszy koszty systemu. My mamy w tej chwili już wyniki, które są w tej chwili publikowane z obserwacji półrocznej i rzeczywiście hmm, po wypisie ze szpitala niesprawność przed hospitalizacją w naszych badaniach dla grupy pacjentów, wszystkich pacjentów starszych hospitalizowanych w naszym szpitalu covidowym od początku pandemii do końca czerwca, czyli w okresie tej pierwszej fali i a, troszeczkę po, najważniejszym czynnikiem ryzyka zgonu w okresie pół roku jest rzeczywiście niesprawność przed hospitalizacją. Bardzo Państwu dziękuję.